Za nami dwadzieścia sześć dni przygotowań oddania siebie przez ręce Maryi, jej Synowi Jezusowi Chrystusowi. Niech ten czas w kolejnych dniach będzie w wyjątkowym skupieniu, by w trzecim tygodniu poznać Jezusa Chrystusa. Nie takiego, jakiego sobie wyobrażamy, ale takiego, jakiego On chce, żebyśmy widzieli całą swoją duszą, całym swoim sercem, całym swoim umysłem. Trzydziestotrzydniowy okres przygotowania do oddania siebie Jezusowi Chrystusowi przez ręce Maryi. Na podstawie dzieł świętego Ludwika Marii de Montfort. Zaczynamy okres przygotowania się do całkowitego oddania się Najświętszej Matce Bożej, a za jej pośrednictwem Jezusowi Chrystusowi. Na podstawie książki księdza Piotra Glasa. Zachęcam Ciebie do zasubskrybowania kanału Projekt Loft oraz zaznaczenia dzwoneczka, aby dostać powiadomienie w czasie publikacji kolejnych części. Proszę również o udostępnienie tego aktu, by dotarł do jak największej liczby osób. Ocalenie w Marii, pakiet ratunkowy w czasach dramatu Kościoła i świata. Ci, którzy pragną praktykować to szczególne nabożeństwo, które nie przyjmuje żadnej formy zorganizowanej, choć należałoby sobie tego życzyć, powinni, jak zaznaczyłem w pierwszej części tego przygotowania do poddania się Jezusowi Chrystusowi, przynajmniej przez dwanaście dni pracować nad tym, by wyzbyć się ducha tego świata, sprzecznego z duchem Jezusa Chrystusa. Następnie powinni trzy tygodnie poświęcić na napełnienie się Jezusem Chrystusem za pośrednictwem Najświętszej Maryi Panny. Trzeci tydzień. Poznanie Jezusa Chrystusa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzień dwudziesty siódmy. Trzeci tydzień poświęcą poznaniu Jezusa Chrystusa. W tym czasie mogą czytać i rozmyślać to, co w tym przedmiocie powiedzieliśmy. Mogą odmawiać modlitwę świętego Augustyna i powtarzać z tym świętym ustawicznie: Panie, spraw, abym Cię poznał. Panie, spraw, abym ujrzał, kim jesteś. Jak poprzednio mogą odmawiać litanię do Ducha Świętego, hymn Witaj, Gwiazdo Morza oraz litanię do Najświętszego imienia Jezus.
Wielu członków wspólnot protestanckich zarzuca i zarzucało przez ostatnie wieki Kościołowi katolickiemu przesadny kult maryjny. Żyjąc w kraju protestanckim osobiście słyszałem oskarżenia, że my katolicy czcimy Maryję jako boginię lub że oddajemy jej większą cześć niż należy się samemu Bogu. Spotykam również protestantów, którym Maryja nie przeszkadza, choć w ich życiu duchowym nie odgrywa żadnej szczególnej roli. Rozpoczynając ten ostatni etap naszych przygotowań, jeszcze raz musimy postawić sprawę bardzo jasno. Dlaczego przygotowujemy się do konsekracji? Ponieważ jest to konsekracja polegająca na oddaniu się w niewolę samemu Jezusowi przez Maryję. Poprzez tę konsekrację oddaję się także w niewolę Maryi dla Jezusa, a przez to w sposób całkowity i doskonały jestem do dyspozycji Jezusa, tak jak Maryja oddała się całkowicie do dyspozycji Bogu przez wypowiedziane w Nazarecie tak. Niech to będzie jasne, a powtarzam to po raz kolejny z całą mocą. Maryja nigdy nie była, nie jest i nie będzie stawiana na miejscu Boga albo uznawana za równą Jemu. To nie jej oddajemy boską cześć i chwałę. Ona zawsze i wszędzie wskazuje nam na samego Jezusa Chrystusa. To Jego mamy poznać i pokochać. Jeżeli to doskonałe nabożeństwo nie prowadzi nas do umiłowania Boga ponad wszystko, to może lepiej będzie, jeżeli wycofamy się z Niego dzisiaj, bo nie zrozumieliśmy jeszcze istoty i celu tej drogi. Święty Ludwik powiedział: dzięki tej praktyce, przestrzeganej bardzo wiernie, w jednym miesiącu oddasz Jezusowi więcej chwały niż przez inne ćwiczenia, choćby trudniejsze w ciągu kilku lat. Oto dlaczego. Dusza, która to nabożeństwo wiernie praktykuje, za nic uważa wszystko, co sama z siebie myśli lub czyni. By zbliżyć się do Chrystusa lub nawet by z Nim rozmawiać, szuka oparcia i znajduje upodobanie jedynie w rozporządzeniach Maryi. Dlatego nie bójmy się, że poprzez tę konsekrację będziemy w jakimś stopniu oddawać boską cześć Maryi. Nie bójmy się tego, że popadniemy w herezję, bo ona na to nie pozwoli. Jak mówi święty Ludwik, za nią nie można pójść i zbłądzić. Ona nie pozwoli popaść swoim dzieciom w żadną formalną herezję. Wszystko zrobi, aby poprzez nią i przez jej matczyną miłość dojść do samego Jezusa i poznania Go w pełni. Gdzie Maryja prowadzi, tam nie spotyka się szatana z jego oszustwami i heretyków z ich subtelnościami. Dlatego rzućmy się w ramiona Matki Najświętszej, a ona poprowadzi nas pewną drogą do swojego Syna. Litania do Najświętszego imienia Jezus.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Jezu, usłysz nas. Jezu, usłysz nas. Jezu, wysłuchaj nas. Jezu, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, Duchu Święty. Boże Święta Trójco, jedyny Boże Jezu, Synu Boga żywego. Jezu, odblasku Ojca. Jezu, jasności światła wiecznego. Jezu, Królu chwały, Jezu, Słońce sprawiedliwości. Jezu, Synu Maryi Panny. Jezu najmilszy. Jezu przedziwny. Jezu Boże mocny. Jezu Ojcze na wieki. Jezu wielkiej rady zwiastunie. Jezu najmożniejszy, Jezu najcierpliwszy, Jezu najposłuszniejszy. Jezu cichy i pokornego serca. Jezu miłośniku czystości. Jezu miłujący nas. Jezu Boże pokoju, Jezu, dawco żywota. Jezu cnót przykładzie. Jezu pragnący dusz naszych. Jezu Boże nasz Jezu. Ucieczko nasza Jezu, Ojcze ubogich Jezu, skarbie wiernych. Jezu dobry pasterzu. Jezu, światłości prawdziwa Jezu, mądrości przedwieczna Jezu, dobroci nieskończona Jezu, drogo i życie nasze Jezu, wesele aniołów, Jezu Królu Patriarchów, Jezu Mistrzu Apostołów, Jezu Nauczycielu Ewangelistów, Jezu męstwo męczenników, Jezu światłości wyznawców, Jezu czystości dziewic, Jezu korono wszystkich świętych, bądź nam miłościw, przepuść nam Jezu. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas Jezu. Od zła wszelkiego wybaw nas Jezu. Od gniewu Twego, od sideł szatańskich, od ducha nieczystości, od śmierci wiecznej, od zaniedbania natchnień Twoich, przez tajemnicę świętego wcielenia Twego, przez narodzenie Twoje, przez dziecięctwo Twoje, przez najświętsze życie Twoje, przez trudy Twoje, przez śmierć i pogrzeb Twój, przez konanie w Ogrójcu i mękę Twoją, przez krzyż i opuszczenie Twoje, przez omdlenie Twoje, przez zmartwychwstanie Twoje, przez wniebowstąpienie Twoje, przez Twoje ustanowienie Najświętszego Sakramentu, przez radości Twoje, przez chwałę Twoją. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Jezu. Módlmy się. Wszechmogący i wieczny Boże, który zechciałeś ocalić nas poprzez swojego Syna, Jezusa Chrystusa, w którego imieniu zawiera się nasze zbawienie, spraw, by w każdej sytuacji było ono dla nas oznaką zwycięstwa. Przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Amen. Hymn.
Witaj, Gwiazdo Morza, Wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga, Ty coś Gabriela słowem przywitana. Utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano. Winnych wyzwól z więzów, ślepym przywróć blaski, oddal nasze nędze, uproś wszelkie łaski. Okaż, żeś jest matką. Wzrusz modłami swymi tego, co Twym synem zechciał być na ziemi. O dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy daj nam żyć w pokorze. Daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną. Widzieć daj Jezusa, mieć z Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie, obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie. Amen. Litania do Najświętszej Maryi Panny. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas. Chryste usłysz nas. Chryste wysłuchaj nas. Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata, Boże. Duchu Święty, Boże, Święta Trójco, jedyny Boże, Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Łaski Bożej, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można, Panno Łaskawa, Panno Wierna, zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku sławny pobożności, Domie Boży, Różo Duchowna, Wieżo Dawidowa, Wieżo z kości słoniowej, Domie Złoty, Arko Przymierza, Bramo Niebieska, Gwiazdo Zaranna, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, Królowo Aniołów, Królowo Patriarchów, Królowo Proroków, Królowo Apostołów, Królowo Męczenników, Królowo Wyznawców, Królowo Dziewic, Królowo Wszystkich Świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo Rodziny, Królowo Pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. O Boże, który w zwiastowaniu anielskim chciałeś, by Twoje słowo stało się ciałem w dziewiczym łonie Maryi. Pozwól swojemu ludowi, który wielbi ją jako prawdziwą Matkę Boga, by mógł zawsze radować się jej matczynym wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Módlmy się. Wszechmogący i wieczny Boże, który zechciałeś ocalić nas poprzez swojego Syna, Jezusa Chrystusa, w którego imieniu zawiera się nasze zbawienie, spraw, by w każdej sytuacji było ono dla nas oznaką zwycięstwa. Przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Amen. Życzę Wam wytrwałości w tych rozważaniach i dziękuję za Waszą obecność.